Ale jest jeden myk, ponieważ jest, z tego co pamiętam, był taki błąd, że nawet jak sobie wejdę w High Scores, yy, wyszukam sobie jakąś postać, przykładowo Night Sample. Oczywiście tego to jest w High Scores ukryte, ale jak sobie wyszukamy jakąś postać, to jest błąd. No dobra. I co teraz? Generalnie mm, jest taki suchy error, że tak powiem. Trzeba jakoś wy, wyprintować sobie mm, jakieś szczegółowe informacje, prawda? Więc aby to zrobić, przechodzę do index P H P i tutaj może sobie cywilizowanym edytorem tekstu to otwórzmy. I tutaj sobie dodaję po prostu takie trzy proste linijki. Oczywiście wszystkie komendy będziecie mieć na dole. Zapisuję. I teraz dzięki temu, jak odświeżę stronę, hop, o, mam już taki trochę lepszy błąd. Tak? I teraz przejdźmy sobie do tej ścieżki. Czyli to jest ee, H T M L, classes i coś takiego jak funkcje są. Otwieramy notepadem i szukamy linijki, której mm, trzynastej. Ok, tutaj mamy tą linijkę. Tego po prostu w C M S-ie nie ma. Więc tak, albo możemy tą linijkę usunąć, albo zakomentować. Najlepiej nic nie usuwać, lepiej komentować. Teraz, jak odświeżymy stronę, mamy jeszcze jedną linijkę do, do sprawdzenia. Charakter z P H P sto czternaście. Po prostu coś jest w silniku, czego nie ma w C M S-ie na stronie, bądź odwrotnie. Odwrotnie. Coś jest w C M S-ie na stronie, ale nie ma tego w silniku, ale nie będziemy się teraz aż tak bardzo w to zagłębiać. Charakter z P H P. A wiem, że sporo osób miało z tym problem. I <clears throat> lepiej raz nagrać taki filmik i mieć to z głowy. I też wyszukujemy sobie linijki sto czternaście. sto czternaście jest. I co robimy? Dwa slash. Oczywiście kontrol F pięć, continue, strona działa. Tak, tutaj na dole będzie jeszcze warning, ale żeby go usunąć, po prostu przechodzimy, wracamy do index P H P i sobie najlepiej zakomentować te pierwsze trzy linijki. Ok. No dobra. Strona jest z głowy. Taki podstawowy, naprawdę podstawowy szkic. Będę to co filmik starał się rozwijać. Dobra. To co? Mamy bazę. Mamy pakiet LAMP. Mamy MySQL cały. Mamy... Ee, ogólnie strona już jest w miarę, że tak powiem, w miarę jest ok. To co? To zabieramy się za, za silnik, nie?